A promise to myself, this time I will keep it. Where there's a will, yeah, there's a way. With every smile, with every
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mamy niedzielę i stwierdziłam, że nagram dla Was vloga. Pewnie on się będzie składał z kilku dni, zazwyczaj tak to wygląda u mnie właśnie na vlogach, że one się składają z kilku dni, ale wydaje mi się, że to jest nawet fajna opcja, ponieważ jeśli nie dzieje się aż tyle jednego dnia, to mogę to po prostu połączyć z dniem kolejnym i wtedy mam materiał na cały film. W tym filmie postaram się Wam zupdate'ować, co tam u mnie, ponieważ już chyba tydzień chodzę do szkoły, ponieważ ten czas leci mi tak szybko, że już nawet dokładnie nie pamiętam, ile w tej szkole jestem. No ale tak, zaczęliśmy rok szkolny i jak na razie nic się nie zmienia, chodzę normalnie do szkoły, nie mam zajęć online. Będę Wam po prostu wszystko mówiła, jak to u mnie wygląda, ponieważ nawet pod filmem z rozpoczęcia roku szkolnego, z pierwszych dni w liceum pojawiło się jeszcze kilka wiadomości, właśnie pytań, na jakie rozszerzenie poszłam, jak ludzie, czy poznałam właśnie jakieś nowe osoby, czy mam już zaprzyjaźnione jakieś. Więc w tym vlogu dowiecie się kolejnych rzeczy dotyczących mojej szkoły. I też powiem Wam, że dużo pokazuję Wam na Insta Stories, tam jestem z Wami na bieżąco, więc jeśli nie obserwujecie mnie na moim Instagramie, to serdecznie Was zapraszam do nadrobienia, ponieważ pokazuję Wam m.in. tam lunche, które zabieram do szkoły, ale też Wam odpowiadam na jakieś pytania i po prostu jesteście tam ze mną na bieżąco, więc zapraszam Was. I pokazuję również stylizacje, takie trochę szkolne, trochę nieszkolne, nieważne. Dzisiaj mamy niedzielę, wczoraj była sobota, totalnie nic nie robiłam. Naprawdę, nie wiem, ale ten dzień mi tak szybko minął. Stwierdziłam, że robię sobie taki mini reset i naprawdę nawet dzisiaj, jak chciałam nagrać vloga, znaczy nagrywam dla Was vloga, to jakoś rano nie mogłam się totalnie zebrać, nie miałam motywacji, ale teraz troszeczkę mi się humor poprawił. No i wczoraj tak troszeczkę odleżałam ten cały tydzień, oglądałam sobie jakiś serial, była bardzo ładna pogoda, więc sobie troszeczkę słuchałam muzyki na dworze. No ale dzisiaj stwierdziłam, że biorę się troszeczkę do pracy i nagram dla Was vloga. Za chwilkę będę jadła śniadanie z moimi rodzicami. Z tego co wiem, moja mama przygotowuje takie śniadanie, ale kiedyś Wam już wspominałam, że u nas niedziela jest zawsze taka rodzinna. Jesteśmy wszyscy w domu, dodatkowo Julka przyjechała, ponieważ tak jak wiecie, Julka wyjeżdża na studia do Warszawy, ale że jeszcze studia jej się nie zaczęły, to dość często to i bywa u nas w domu. Więc tak, w ogóle zobaczymy, jak to będzie u niej na studiach wyglądało, czy będzie miała zajęcia online, czy nie. Z tego co wiem, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że online, ale jeszcze wszystkiego nie wiem. Dostałam także już plan lekcji. Oczywiście nie będę Wam tutaj pokazywała mojego całego planu, ponieważ pozostawiam go po prostu dla siebie, ale też na Insta Stories odpowiedziałam już na pytanie, o której najpóźniej kończę, o której najwcześniej i też jak to u mnie wygląda właśnie z tymi godzinami porannymi. Więc ogólnie jestem zadowolona z mojego planu i raczej nie ma takiego dnia, który jest taki mega męczący.
Najwcześniejszą godziną, na którą idę do szkoły, jest godzina 8. Kilka razy mam na 9:45 i chyba raz mam nawet na 10:30, coś takiego, więc wow. A dodatkowo najpóźniejszą godziną, o której kończę lekcję, to jest chyba godzina 16. Tak mi się wydaje. Więc ogólnie spoko, nie ma jakiejś mega diametralnej różnicy, jeśli chodzi właśnie o podstawówkę, a liceum, jeśli chodzi u mnie. Za chwilkę postaram się Wam więcej powiedzieć na ten temat. Jak na razie zrobię sobie taki mini makijaż, ponieważ nałożę tusz na rzęsy. Już zaczęłam coś tam korektorem robić, więc tutaj sobie dokończę, coś do brwi. No i później do Was wrócę i będę dalej z Wami rozmawiała.
I can't bear the thought of losing you. I'm losing you. You still look perfect as the day goes by. Even the worst ones, hey, they make me smile. I stop the
Okej, ja już ogarnięta, zrobiłam sobie taki lekki makijaż. Powiem Wam, że ja zazwyczaj jak idę do szkoły, to robię sobie po prostu taki bardzo delikatny, ale w weekendy zazwyczaj go nie robię. Ale dzisiaj stwierdziłam, że jak nagrywam dla Was vloga, to lekko się pomaluję. Ogólnie ja nie jestem jakąś takim mega freakiem makijażowym. Bardzo się cieszę, ponieważ już jutro idę do fryzjera, ponieważ moje włosy wymagają już lekkiego podcięcia. Więc no, cieszę się bardzo, ponieważ w końcu będą dobrze wyglądały, ponieważ już widzę, że te końcówki troszeczkę, no tutaj są takie, no nie za ładne. I mam nadzieję, że moje włosy już jutro będą wyglądały po prostu ładnie. Jeśli chodzi o moją dzisiejszą stylizację, to nie jest to nic nadzwyczajnego. Mam na sobie taką oto bluzę z Zary. Tutaj ma takie jakby wiązanie. Bardzo mi się podoba, w kolorze beżowym, ale nie wiem, czy ją dostaniecie w tym roku, ponieważ ona była kupowana chyba właśnie rok temu. Oraz mam takie leginsy typowo sportowe, serio to są moje ulubione leginsy. Są bardzo, bardzo wygodne, są z Gym Glamour. Ja sobie nawet w nich chodzę po domu, ponieważ są bardzo, bardzo wygodne, chyba moje najwygodniejsze leginsy, jakie mam. Mega często są pytania o moje ubrania, więc pokazuję Wam, staram się Wam pokazywać moje ubrania, w co jestem właśnie ubrana danego dnia. Więc dzisiaj stwierdziłam, że też Wam pokażę, mimo tego, że stylizacja jest bardzo, bardzo prosta. Stwierdziłam, że jak nagrywam dzisiaj dla Was vloga, to powiem Wam o jednej aplikacji, o której się dowiedziałam, a mianowicie Earth Speaker. Ogólnie jest to aplikacja nowa, możecie ją pobrać jak i na Androida i iOS-a, więc wydaje mi się, że jest to fajna opcja. Ta aplikacja niesie za sobą super inicjatywę, więc dlatego Wam o tym mówię, ponieważ uważam, że o takich rzeczach właśnie powinno się mówić. Uważam, że bardzo ważne jest poruszanie tematów związanych właśnie z naszą planetą, z życiem tutaj, aby uświadamiać ludzi, że bardzo ważne jest dbanie o środowisko, aby tej naszej planety tak nie zanieczyszczać, żeby robić wszystko, aby wszystkim nam się tutaj jak najlepiej żyło. Dlatego też powstała aplikacja Earth Speaker. Aplikacja jest bardzo prosta w obsłudze, więc ja Wam powiem tak pokrótce. Ogólnie jej inicjatywą jest dbanie o właśnie środowisko i dzielenie się swoimi wiadomościami z dziećmi z całego świata. Ogólnie aplikacja działa w 25 różnych językach. Jest rozpowszechniona po całej Europie i właśnie mogą tam publikować swoje wiadomości dzieci z różnych krajów. Dzieci mają głos i dorośli ich słuchają. No i możecie tam publikować wiadomości związane właśnie z dbaniem o nasze środowisko, o planetę. I są tam różne kategorie, możecie właśnie publikować swoje wiadomości. To wszystko jest bardzo, bardzo proste, więc wystarczy kilka minut i będziecie już umieli to wszystko zrobić. Ja w tej aplikacji jestem od kilku tygodni i już nagrałam swoje 3 wiadomości, więc zaraz postaram się Wam tutaj je umieścić albo pokazać, jak one wyglądają. W tej aplikacji chodzi o to, że dajemy głos różnym przedmiotom, rzeczom, roślinom. Naprawdę tutaj jest zupełna dowolność. I teraz podam Wam mój jeden pomysł i wydaje mi się, że to fajnie Wam zobrazuje tą całą aplikację, na czym ona polega. I ja dałam głos torbie takiej płóciennej, którą można zabierać na zakupy i ona powiedziała: zabieraj mnie na zakupy i nie używaj tych plastikowych toreb ze sklepu i nie kupuj za każdym razem nowej, tylko używaj tej wielorazowego użytku. I my możemy mówić, dorośli mogą nas słuchać. Jeśli macie także młodsze rodzeństwo, to możecie to z nim nagrywać, ponieważ ważne jest, aby właśnie od najmłodszych lat wiedzieć, że ważne jest dbanie o nasze środowisko, ponieważ to my ludzie tutaj żyjemy i powinniśmy właśnie o naszą planetę dbać. Jeśli macie jakiś fajny pomysł, inicjatywę, chcecie coś powiedzieć, to właśnie pobierajcie aplikację Earth Speaker i wydaje mi się, że Wam się spodoba. Już od jakiegoś czasu stałam się posiadaczką AirPodsów, ale dopiero ostatnio kupiłam sobie taki oto case. Zobaczcie, jaki jest przeuroczy, z takimi stokrotkami. Bardzo mi się podoba. Jeszcze był taki fioletowy, miętowy, ale stwierdziłam, że ten ze stokrotkami jest taki uniwersalny. Jeśli byłyby pytania, to jest on z Pull&Bear, ale wiem, że też podobne były w Bershce. Zobaczcie w ogóle, jakie dwie super torebki dostałam ostatnio. To w ogóle powinno być odwrotnie. Kendall i Kylie. Już mam pomysł na kolejne stylizacje. Ta mi się bardzo, bardzo podoba, jest prześliczna. Ostatnio także spotkałam się z Martynką i tego dnia miałam nagrywać dla Was takiego całodniowego vloga, ale jednak nic ciekawego aż tak się nie wydarzyło, więc może tutaj wstawię Wam po prostu wstawkę, jak Martynka coś tam mówiła, jak byłyśmy na jedzonku, więc zobaczcie teraz.
Now what's the vibe? Is it party time? Wanna move my feet? Wanna drink my wine? Feeling the vibe.
Siedzimy sobie właśnie w Parku Saskim w Lublinie. Jest ze mną oto ona, Martynka.
Siemaneczko. Tak, to ja.
Jeśli nie wiecie, to nie chodzimy już razem do szkoły, ale stwierdziłyśmy, że się spotkamy po jakiś ponad miesiącu, ponieważ ostatnio byłam 1 sierpnia u Martynki na urodzinach.
Tak. Tak.
Możesz się przywitać, powiedzieć coś.
Tak, siemka wszystkim.
Martynka również chodzi do liceum. Jakiś tam kontakt mamy, troszeczkę mniejszy, ale gdyby ktoś był ciekawy.
Tak. Piszemy, kiedy się da.
No właśnie. I teraz się spotkałyśmy, byłyśmy na jedzeniu, jadłam takie tosty jakby, a Martynka jadła pancake'i, ponieważ Martynka jest testerką pancake'ów.
Tak. <clears throat> Dokładnie.
Byłyśmy jakiś czas temu troszeczkę w innej takiej kawiarni i też Martynka jadła.
Ogólnie pozdrawiamy moją całą klasę. Tak, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy. <laughs> Nie wiem, czy ktoś to obejrzy, ale okej.
Na pewno, bo powiedziałam, że pozdrawię, więc ja dotrzymuję mojego słowa. I pozdrawiamy wszystkich.
W ogóle powiem Wam, że no teraz w tym roku miałam zmianę legitymacji szkolnej i mimo tego, że to nie jest, wiecie, coś najważniejszego i to nie jest, wiecie, dowód, tylko legitymacja, jednak to zdjęcie nie musi być jakieś najpiękniejsze. Ale ja za późno się troszeczkę ogarnęłam i myślałam, że zrobię sobie po prostu zdjęcie nowe, bo to, co zrobiłam w szkole w podstawówce, mi się za bardzo nie podobało, nie wyglądałam tam podobnie do siebie i jakoś tak średnio mi się spodobało, bo w ogóle pokażę Wam, znaczy, <laughs> no to jest masakryczne, tutaj pokażę Wam zdjęcie z mojej podstawówki. Totalnie nie wiem, ile ja tutaj mogłam mieć lat, ale zobaczcie tylko na to. Tak, kochani, to ja i moje zdjęcie na legitymacji szkolnej, które nosiłam do 8 klasy. Pozdrawiam serdecznie. Dajcie znać, czy różnica jest duża, czy się zmieniłam. A tak szczerze to nie wiem, które zdjęcie teraz będzie lepsze, czy to, co mam na obecnej mojej legitymacji, czy to, jak byłam właśnie taka mała. Wydaje mi się, że to, jak byłam mała, jest już nawet słodsze, bo wiecie, no jak byłam mała, to nie przywiązuje się aż tak wagi do tego, jak się wygląda. Wiem, to jest ogromny problem, że ma się jakieś tam zdjęcie na legitymacji. Tak naprawdę to jest żaden problem, ale po prostu myślałam, że wezmę jakieś ładne zdjęcie i w końcu legitymacja będzie mi się podobała i będę mogła ją pokazywać, a nie wstydzić się. No niestety mi to nie wyszło w tym roku. W ogóle nie wiem jak wy, ale ja u mnie w szkole mam na przykład plastykę. Wiem, że niektórzy mają, niektórzy nie, bo jak na przykład się pytałam innych osób z innych szkół, to dowiedziałam się, że niektórzy nie mają plastyki, a u mnie normalnie jest w planie, więc ja plastyki nie miałam w 8 klasie, nie pamiętam jak to było w 7, już naprawdę nie pamiętam. Ogólnie ja zazwyczaj byłam nawet dobra z plastyki, ale zdaję sobie sprawę, że pewnie ta plastyka w liceum będzie troszeczkę inaczej wyglądała. I teraz może czas poruszyć temat mojego rozszerzenia profilu, na który poszłam. Jeśli obserwujecie mnie na bieżąco, to pewnie wiecie, jaki profil wybrałam, co będę rozszerzała.
Ogólnie to tak, nie wiem, jak to jest u Was w szkole, ale u mnie rozszerzenia zaczynają się jakby w drugiej klasie i jak na razie w pierwszej nie mam rozszerzeń. I właśnie przez ten rok jeszcze mogę się zastanowić, jakie przedmioty mnie interesują, ale w sumie jestem zdecydowana i już od kilku lat w sumie wiedziałam, że takie przedmioty chcę rozszerzać, więc w sumie idę na profil taki troszeczkę humanistyczny, ale jednak nie rozszerzam ani historii, ani WOS-u, ponieważ u mnie można w szkole wybrać rozszerzenia minimum 2 i maksymalnie 4. Ogólnie jak się bierze 4 rozszerzenia, no to jednak jest bardzo duży obowiązek i jakby, no nie wiem, czy jest sens brać 4 rozszerzeń, ponieważ wtedy macie natłok pracy i z każdego przedmiotu musicie wszystko ogarniać, więc ja wybrałam 2 rozszerzenia. Jest to język polski i język angielski. Ja myśląc o tym, że właśnie chcę pójść na taki profil humanistyczny, nie brałam takiej opcji, że będę rozszerzać historię, ponieważ ja nie przepadam za historią, język polski lubię, język angielski spoko, ale historii ani WOS-u no raczej nie byłabym w stanie rozszerzać, tak szczerze mówiąc. Ja nie mam w szkole jakichś takich konkretnych profili, tylko po prostu muszę sobie wybrać przedmioty, które chcę rozszerzać i będę miała z nich więcej godzin. Jeśli chodzi o języki, to uczę się hiszpańskiego. Bardzo się cieszę, ponieważ jak mnie obserwujecie również na bieżąco, to wiecie, że w podstawówce przez 2 lata właśnie uczyłam się niemieckiego. Przyznam Wam szczerze, że nie nauczyłam się kompletnie nic i nie umiem za wiele z niemieckiego. Od początku wiedziałam, że to nie jest mój język i się z nim nie polubię, więc naprawdę trzymałam kciuki, że uda mi się zmienić ten język w liceum i udało się i teraz mam naprawdę świetnego pana od hiszpańskiego. Serio, tak super mi się trafiło, że jestem bardzo, bardzo zadowolona, że właśnie zmieniłam język niemiecki na hiszpański i teraz mogę uczyć się nowego języka. Mam nadzieję, że ten hiszpański będzie mi się bardziej podobał. Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Zawsze to mówię, jak właśnie nagrywam dla Was vloga w poniedziałek, ale to jest mój taki tekst. I zawsze to mówię, pominimy. Ogólnie pogoda dopisuje, mam nawet dobry humor, więc nastawienie jest na plus. Dzisiaj o godzinie 16 idę do fryzjera, ale zobaczymy, czy będzie jakaś diametralna zmiana. Wydaje mi się, że nawet nie będzie tego widać, że wiecie, coś na tych włosach było robione. Ogólnie moja mama dzisiaj już zrobiła mi śniadanie, znaczy taki bardziej lunch do szkoły, ponieważ śniadanie zaraz będę jadła. Pokażę Wam, postaram się, ponieważ staram się Wam właśnie też na Insta Stories ciągle dodawać zdjęcia, co noszę jako lunch do szkoły, bo to jest taka fajna inspiracja dla Was, żebyście też mogli skorzystać z tego, zainspirować się właśnie, więc wszystko jest w wyróżnionych relacjach, jeśli jesteście ciekawi, co jadam w szkole. Dzisiaj wstałam o 7:30, jednak troszeczkę czasu mi zajęło, żeby właśnie z tego łóżka wstać. Zazwyczaj odzywam się do Was w rozpuszczonych włosach, ale najczęściej w szkole moje włosy wyglądają właśnie tak. Uwielbiam mieć w szkole związane włosy, ponieważ w rozpuszczonych nie jest mi na tyle wygodnie, więc Ja i mój koczek pozdrawiamy. I kolejna zwykła stylizacja, tym razem poniedziałkowa. Mam na sobie taką oto koszulę z Zary. Bardzo ją lubię, jest taka pudrowo-różowa, słodka. I z tyłu też ma taki napis, zaraz Wam pokażę. Tak, mam nadzieję, że widzicie, jest taki duży napis yes. I jeszcze mam takie oto jeansy z Bershki. Tak, są one czarne takie. Oto lunch, który zabieram do szkoły, czyli ryż z warzywami. Jest tutaj papryka, cukinia, pieczarki oraz kurczakiem. I tutaj jeszcze owoce, czyli figa, gruszka, jabłko, śliwka. Zapowiada się naprawdę smaczny dzień. Witajcie kochani w szkolnej toalecie. Powiem Wam, że na ostatniej przerwie odwiedziła mnie Julka i szczerze totalnie się nie spodziewałam. Nie wiem w ogóle, jak ona do tej szkoły dotarła. Jakoś się udało i przyznam Wam, że tak się zdziwiłam. Nie wiedziałam, co robić w ogóle. Mega fajnie, że przyszła. Pierwszy raz była jakby w mojej szkole i dodatkowo nie wzięłam aparatu albo ani nic nie nagrałam, ponieważ po prostu byłam w szoku, że ona tutaj dotarła. Dzwoni do mnie i mówi: Mela, stań przy takich szafkach zielonych, a ja takie: co się dzieje? Dzisiaj naprawdę fajny dzień, wszystkie lekcje szybko mi zleciały i teraz jeszcze tylko ta godzina wychowawcza i będę zmykała do fryzjera. Hej kochani, witajcie już w domu po fryzjerze. Nie ma jakiejś diametralnej zmiany, jednak ja jestem bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ moje włosy są takie odświeżone, czuję się całkiem inaczej, że jednak wiecie, no te końcówki fajnie wyglądają, ładnie. Pani fryzjerka podcięła mi jakieś maksymalnie 5 cm, więc nie jest to jakoś mega, mega dużo. Przyszłam właśnie do Julki pokazać Wam, jak prezentują się moje włosy, ponieważ tutaj jest lepsze światło, także taki efekt końcowy. Nie ma jakiejś diametralnej różnicy, ale ja jestem osobiście zadowolona. W ogóle mam do Was takie jedno pytanie, jestem bardzo ciekawa, jaka będzie Wasza odpowiedź. Czy wolicie, jak ja noszę przedziałek na środku, czy na bok? Zaraz postaram się Wam zmienić. Jestem bardzo ciekawa opinii po prostu innych osób. Ja wiem, jak ja się lepiej czuję, ale po prostu pytam się innych, żeby no stwierdzić, co ludziom się bardziej podoba. Tak prezentują się moje włosy na bok, ale na jeden bok, a zaraz zrobię Wam na drugi bok. Możecie w ogóle mi napisać, jaką wersję mnie wolicie, bo ja zawsze mam z tym problem i nie wiem, jak moje włosy układać. A tak na drugi bok możecie mi dać znać w komentarzach, jaka wersja Wam się podoba najbardziej. Będę oczywiście wdzięczna i z góry dziękuję. Chciałabym się z Wami pożegnać w tym vlogu. Ja zabieram się teraz za naukę, mam kilka rzeczy do zrobienia. No i mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał. Mogliście zobaczyć trochę mojego takiego licealnego życia. Jak to mówię, to troszeczkę nie dowierzam, że ja jestem w liceum, ale pominimy. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie... <laughs> Za szybko. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!